Cześć, ja jestem Dzejs, witam Was w kolejnym odcinku z Nightshade'a. Zapraszam. Gdy już poznajemy cyborga, możemy zauważyć, że jest on robotem, który został stworzony tylko po to, aby wykraść fragment Akujiki, aby bariera, która powodowała, że potwory nie mogły przejść przez miasto Tokio, załamała się, powodując, że demony powoli zaczęły dostawać się do miasta. Gdy Hibana pokonuje cyborga, który nazywał się Kurohagane, maszynę, która miała na celu ukraść fragment Akujiki. W czasie, kiedy Hibana rozmawia z Jimushim, po wielkim starciu Kurohagane z Hibaną, Kurohagane wydaje się, że jest pokonany, lecz wstaje. Próbuje podać fragment Akujiki Jimushiemu, lecz nie jako przyjacielska dłoń, tylko jako pocisk. W tym momencie Hisui rzuca parasolem. Hibana unika dwóch ataków. Jeden trafia w cyborga, powodując jego zniszczenie, a drugi nie spowodował żadnych obrażeń, ponieważ Hisui przyjęła wtedy jego rękę, którą następnie podała Jimushiemu. Niestety, próba zadania obrażeń przez cyborga uległa porażce. Hibana, kiedy pokonuje Jimushiego i ma on przekazać jej fragment Akujiki, nagle przychodzi cyborg, który zemścił się nad nim za poprzednim razem, kiedy próbował on za pomocą swojej uczennicy go uśmiercić. Zrobił to w sposób taki, że wysłał nieskończoną ilość ostrego metalu przypominający jak jakieś gwoździe, które miały wylądować w Hibanie, lecz Jimushi ochronił ją swoimi plecami. Cyborg spełnił swój cel, a następnie odleciał. Hibana po jakimś czasie rusza za nim.
Aby skończyć z nim niedokończone sprawy raz na zawsze. Aby już nie mógł on szalać po mieście Tokio. Hibana po pokonaniu Hisui po jakimś czasie widzi Kurohagane, który wchodzi do pałacu. Rusza ona za nim. Hibana po wejściu do pałacu przemierza ona nieskończone korytarze. Spotyka ona wielkie pomieszczenie, dość nietypowe. Na początku nie spodziewała się ona zagrożenia, lecz nagle zza pleców wychodzi wielki potwór, który prawdopodobnie chce Hibanie zadać krzywdę. Rozpoczyna się huczna walka. Po wielkim starciu z potworem wyskakuje z niego fragment Akujiki. Kurohagane nagle pojawia się, bierze fragment Akujiki do siebie, a następnie widzimy, że pierwszy raz potrafi on przemówić do głównej bohaterki, ponieważ zawsze wyglądało to tak, że był w stanie powiedzieć tylko jej imię, lecz teraz nagle jest w stanie powiedzieć coś więcej. Prawdopodobnie jest to spowodowane przez odłamki Akujiki. A nawet próbował przekonać Hibanę, żeby ona przeszła na jego stronę i pomogła mu zawładnąć nad całym światem. Niestety, nie udaje mu się to. Hibana nie daje się uwieść jego słowom, więc Kurohagane zostało tylko jedno: stoczyć z nią pojedynek na śmierć i życie. Hibana po wyczerpującej walce udaje jej się ostatecznie pokonać Kurohagane. Hibana ostatecznie pokonuje cyborga, wkładając mu miecz Akujiki do piersi, a następnie zamaszystym ruchem przecinając go, wydostaje się z niego milion dusz.
Cyborg, jak widzimy, prawdopodobnie wyłączył się całkowicie. Przez to może to oznaczać tylko jedno. Koniec ery Złotego Pałacu oraz pojawiających się potworów wokół Tokio. Dziękuję Wam za oglądanie. Ja się z Wami żegnam. Cześć.